Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem adixowyy, witam was po nieco ponad miesięcznej przerwie na YouTubie. Wracamy na YouTube'a, będą streamy, będą filmy. Mam nadzieję, że będziemy się razem wspólnie świetnie bawili. No i ogólnie to, jeżeli pamiętacie, to miesiąc temu wstawiłem na kartę społeczność oczywiście post, w którym poinformowałem was, że chcę sobie zrobić przerwę na YouTubie i chcę zakończyć pewien rozdział, czyli szkołę, napisać sobie maturki. Oczywiście ten rozdział już zakończyłem, no i jestem bardzo zadowolony, że mogę wrócić tutaj do was, streamować, nagrywać i wiele tego typu rzeczy. Ogólnie to chciałbym bardzo podziękować wspierającym, bo zostało ich dwóch. Naprawdę bardzo dziękuję Ksozajowi, który wspiera już ponad 10 miesięcy i powiedział, że będzie leciał po kolejne miesiące, także życzę mu naprawdę powodzonka z tym. No i tutaj Julci, która praktycznie wspiera już od 3 miesięcy, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. I osobom, które wspierały, aczkolwiek no nie pamiętam, kto wspierał, ponieważ dużo osób jakby zakończyło to wspieranie, ale jeżeli ty chcesz zostać wspierającym, to teraz masz tutaj na ekranie, jak możesz nim zostać. No ogólnie to teraz możecie zauważyć, że zmieniły się poziomy. Jest poziom teraz za 4,99, 9,99 i 24,99. Stwierdziłem, że te trzy są wystarczające, więcej nie potrzeba. No i w sumie to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. A teraz zapraszam was do kolejnej części materiału. No i generalnie dostałem informację od pana Kłepku. Jest tu mój widz i generalnie dostałem takie info, że cześć Adrian. Najpierw przeczytaj, zanim pobierzesz plik Blender marki Cox. Obsługa Blendera marki Cox. Krok pierwszy. Odpal OBS-a Studio. Krok drugi. Włącz nagrywanie całego ekranu tak, żeby było na nim widać kamerkę oraz film z obsługą Blendera marki Cox. Krok pierwszy jest zaliczony, OBS Studio odpalony, nagrywanie włączone, wszystko się pięknie nagrywa, czyli dwa kroki już mamy zrealizowane. Krok trzeci. Po nagraniu materiału odpal program Premiere Pro i zmontuj go. Krok czwarty. Wrzuć go na YouTube. Krok piąty. Ciesz się z dużej ilości wyświetleń, like oraz sub. No i tutaj generalnie mamy pozdrowienia od ekipy Discordowej. Serdecznie was pozdrawiam. Ja oczywiście sobie to zaraz pobiorę i widzimy się za chwilę. Ok, moi drodzy, ja już sobie tutaj pobrałem ten cały pliczek i wypakowałem. I zaraz będziemy oglądali. Naprawdę, jeżeli chodzi o moje emocje, to trochę się stresuję, bo nie wiem, czego się tutaj mogę spodziewać i nie wiem, czy będę mógł sobie pozwolić na opublikowanie tego filmu. No ale dobra, jak sam autor każe, żebyśmy ten film obejrzeli i ma być on nagrywany i wstawiony na YouTube'a, to zobaczymy, jak to wypadnie. Także ja tutaj odpalam i lecimy.
Cześć, Adrian.
Witam ciebie serdecznie, panie Adrianie.
Siemanko, mordzia.
Cześć, Adi.
Cześć, Adrian.
Urodziny 0707.
Cześć Adrian, ja i kilka osób chcieliśmy Ci życzyć wszystkiego co najlepsze z okazji 7000 subskrypcji, żeby po Twoim powrocie wszystko było jak najlepiej, żeby Twój kanał wspinał się coraz wyżej. No wiadomo, najpierw 7000, jest coraz bliżej do 10, potem 100, pół miliona i milion. Myślę, że minie to dość szybko, te 10 tysięcy będzie jeszcze w tym roku. Zobaczę się, myślę, że tak będzie i naprawdę trzymam kciuki za to, żeby tak było. Kolejna sprawa, chcę powiedzieć, kiedyś na przykład poznaliśmy się na streamie. Streamie, który trwał 6 godzin. Nasza przyjaźń się trzyma do teraz w miarę. Wszystko wyszło naprawdę świetnie od tamtego czasu. Pamiętam tego streama, jak na przykład graliśmy w Among Usa, ty poszedłeś ze dwóch. Ja wtedy powiedziałem, że Adrian idzie sobie zrobić mokrego Lucky Luke'a. Wszyscy się wtedy śmiali, było w ogóle śmiesznie, był już naprawdę fajny stream, przyjemny. Mam nadzieję dużą, że twój kanał się naprawdę będzie rozwijał i to coraz szybciej, coraz szybciej, aż w końcu wybije ten milion. Ten milion to jest kwestia, myślę, roku, dwóch, może trzech. Więc no, trzymaj się, Adrian. Ja już dalej nie przedłużam. Będą kolejne osoby, które będą ci mówić życzenia. Jest ich dość sporo. Więc co? Trzymaj się, Adrian. Cześć.
Witam Ciebie serdecznie, panie Adrianie, adixowyy, no i RODO mi tutaj nie pozwala powiedzieć twojego nazwiska. Witam Cię serdecznie i gratuluję zarazem zdanej, mam nadzieję, maturki. Życzę Ci jak najlepszych, jak największych wyników z tej matury. No i życzę Ci powodzenia. A jak już jesteśmy przy powodzeniu, to gratuluję Ci 7000 subskrypcji na Twoim kanale i życzę Ci 10 tysięcy jeszcze nawet i w tym roku. Dostałem też małe wezwanie, adixowe wyzwanie, aby powiedzieć, jak my się poznaliśmy. I za bardzo, kurczę, wiem, że ty przez przypadek się kiedyś gdzieś dowiedziałeś, że ja jestem z tej samej miejscowości co ty, a koniec końców, nie wiem, przez przypadek chyba mnie jakby się zauważyliśmy w szkole, czy też ktoś ci to powiedział, że jesteśmy z tej samej szkoły, nie pamiętam i też dużo o tym nie wiem, ale wiem, że coś takiego miało miejsce, no i po raz pierwszy się spotkaliśmy i poznaliśmy w szkole, u nas w szkole. I tak się to wszystko zaczęło, więc co ja mogę powiedzieć? Jeszcze raz ci gratuluję, życzę ci oczywiście powodzonka i tu na YouTubie, i ogólnie poza YouTube'em, ogólnie w przyszłości. No i tyle. Wszystkiego najlepszego, trzymaj się Adrian, trzymaj się adixowyy. Nie wiem, jakie to masz zakończenie, jakie pożegnanie, jakie przywitanie, <laughs> ale trzymaj się, hejka.
Siemanko mordzia, ostatnio na twoim kanale wybiło 7k subików, no i z tej okazji chciałbym ci serdecznie pogratulować, bo jest już to no dosyć spora sumka. Gratuluję ci, stary, no nie poddawałeś się, no i zobacz, jak daleko już zaszedłeś. No i też chciałbym ci życzyć powodzonka na maturkach, bo wiem, że jutro będziesz pisał. Jutro będzie? Jutro, na pewno jutro. Tak, bo dzisiaj jest trzeci, no jutro jest czwarty, dobra. Mam bardzo wielką nadzieję, że po maturkach powtórzymy majóweczkę, bo było grubo i będzie trzeba po prostu oblać twój wynik. No i z mojej strony to tyle. Jeszcze raz gratki dla ciebie, stary, nie poddawaj się i powodzonka na maturach.
7K to moja szczęśliwa liczba, urodziny 0707, to życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji wbicia 7K. I co mogę powiedzieć? Życzę Ci dyszki, a po dyszce życzę Ci stówy. Nie ma co się bawić w półśrodki, po prostu życzę Ci stówy, kiedy tylko wbijesz 10K. No i co? No ode mnie tak szczęścia, powodzenia i uważaj z algorytmem. Powodzonka!
Cześć Adi! Z okazji 7000 stworzyliśmy dla Ciebie z chłopakami filmik gratulacyjny. Mam nadzieję, że ten filmik przyjmiesz bardzo cieplutko i pewnie łezka ci się w oczku zakręci, jak to zobaczysz, że przyszykowaliśmy Ci taki filmik. Gratuluję Ci, to Twoja ciężka praca, w sumie to Twoje hobby Cię tutaj, no jakby jesteś tutaj, gdzie teraz jesteś, więc bardzo Ci gratulujemy tego 7000 subskrypcji. Teraz lecisz po 8000, za niedługo będziesz miał 10, później więcej. Leć, rozwijaj się, tak samo ja Tobie życzę, jak Ty mi życzysz pewnie kiedyś w przyszłości. Więc no trzymaj się, Adiś, to nasza pięcioletnia znajomość, a zobacz, razem się trzymamy. Ty masz już 7000, ja mam więcej, ale zawsze się wspieramy, nie wyróżniamy się i jesteśmy razem przyjaciółmi. Tyle lat, wszystko nierozłąki, zawsze fajnie wszystko, progresik jest, łapeczka i widzimy się za niedługo.
Cześć Adrian. Z okazji 7000 subskrypcji na Twoim kanale chciałbym Ci życzyć jeszcze dalszych sukcesów, które osiągasz, żeby Twoja widownia stała się nie taka, jak jest teraz, tylko taka, żebyś dalej się rozwijał w tym kierunku, żebyś miał te 100 tysięcy subskrypcji, może do końca tego roku. Zdania matury chciałbym Ci życzyć, żebyś bardzo dobrze ją zdał, żebyś ją w ogóle zdał, ale na pewno zdasz, bo ty jesteś mądry chłopak. I co jeszcze mogę Ci życzyć? Lepszej drogi w tym dorosłym świecie, no bo w końcu skończyłeś szkołę, teraz ta maturka i po maturce, no wiesz, trzeba się ostro wziąć do zapierdalania, do pracy, także trzymaj się, żebyś nie pracował w McDonaldzie. <laughs> No ale co, no zawsze lepsza taka praca niż żadna. Trzymaj się. Nara!
W życiu bym się nie spodziewał, że taki film zrobicie i w sumie to nie powiem, że nie. Rozpłakałem się przez ten film i jest naprawdę piękny. Naprawdę bardzo wam za to dziękuję wszystkim, którzy wystąpili w tym filmie. Serducha takie dla was, takie bardzo mocne serducha, bo widać, że się napracowaliście, widać, że poświęciliście czas, żeby coś takiego stworzyć i ja to naprawdę bardzo doceniam. Bardzo jeszcze raz dziękuję za to, że ktokolwiek się tutaj dograł albo po prostu uczestniczył w tym filmie. No i piękne to jest przywitanie po ponadmiesięcznej przerwie, aż nie wiem, jak się wysłowić, takie są we mnie emocje teraz i naprawdę jeszcze raz bardzo wam wszystkim dziękuję za obejrzenie tego materiału, za wszystko. Jesteście najlepsi. Z mojej strony to było na tyle. Trzymajcie się i strzała. Yo!